Your defiance won't go unpunished.
Cześć, witam wszystkich na kanale w kolejnym odcinku, w zasadzie ostatnim finałowym. Zaraz stoczymy walkę z Ahrimanem. Zanim to zrobimy, to jeszcze pokażę Wam kilka rzeczy, które udało mi się odkryć. Mianowicie tutaj mamy wrota przeznaczenia. Okazuje się, że możemy te kręgi tutaj, jak widzicie, obracać. Dzięki temu mamy dostęp do tych drzewek, które nas interesują. Tego nie wiedziałem, szkoda, żeście mi nie napisali w komentarzu pod filmem, że jest taka możliwość. Tutaj mamy jeszcze opcję szukania. Gdyby nas na przykład interesowały jakieś konkretna umiejętność, to możemy sobie tutaj napisać na przykład obrażenia od, widzicie, zaklęć. Czekajcie, dobrze tutaj wpisuję. Obrażenia od zaklęć. Obrażeń, przepraszam. Obrażeń od zaklęć. I mamy tutaj, widzicie, kółeczka, dokładnie tutaj te skille, które dotyczą tego, co wpiszemy. Także to jest też fajne. Także nie trzeba tutaj pojedynczo szukać, tylko możemy sobie wpisać i nam znajduje. Tutaj tyle. Generalnie tak, mamy 62 poziom. Tutaj mamy taki sprzęt, kilka rzeczy ciekawych mi wpadło. Schowek sani. Tutaj mamy przenośne ogniwo. W zasadzie tutaj mamy 3340 obrażeń. Dzięki temu zadajemy dosyć dużo obrażenia. No i mamy 10 600 zdrowia, 11 obrony. Ok, tutaj tyle. W zasadzie. No i tak fajnie do nasza to... Aha, jeszcze jedna rzecz, którą odkryłem. Mianowicie tutaj mamy coś takiego jak... O, proszę. Możemy sobie dać ukryj interfejs i możemy sobie, moi drodzy, obracać naszą postać. To jest naprawdę fajne. Poza tym możemy jeszcze tutaj obracać sobie światłem. O. I tę postać możemy sobie obracać w ten sposób. Możemy to światło oczywiście jakby całkiem, widzicie? To jest ten jeden pancerz, który sobie odblokowałem. Pokażę Wam jeszcze dwa pozostałe. Troszkę to czasu zajmie, ale myślę, że warto. Tutaj mamy jeszcze taki zestaw. Tylko musimy cały czas zjeżdżać na sam dół. No ale okej. <clears throat> Myślę, że warto Wam to pokazać, bo te pancerze wcześniej nie były dostępne. Czekajcie, to jest to? Tak, to jest to. Nie. To jest to. Szkoda, że to nie jest podpisane.
Dobra, i to jest ten drugi pancerz, który udało mi się wykupić. 100 tysięcy kosztuje tutaj złota, odblokowanie takiego pancerza. To też bardzo fajne. I jeszcze jeden pancerz, który sobie odblokowałem. Sobie też to zmienimy i może tym będziemy grać. O, to jakieś nowe się spodnie pojawiły. Chyba tego nie było wcześniej. Na to wychodzi. To są takie raczej skórki, które bardziej odpowiadają jakiemuś wojownikowi, prawda, niż magowi. No ale ogólnie okej, niech będzie, tu sobie zatwierdzimy, może tym będziemy grać zestawem. Dobra, podchodzimy pod stół narad. Generalnie tutaj musiałem troszeczkę pogrindować, pofarmić, żeby ten pasek się wypełnił. Dzięki temu będziemy mogli stoczyć walkę.
Permacon's always has work. A bit more than usual at the moment, but then I suppose that's just a sign of the times.
Czeka nas bitwa o przetrwanie ludzkości. Furia wnosi się płomieniami rzezi wewnątrz murów Stormfall. Ahriman przybył. Rozpocznij wydarzenie.
We must be prepared for the worst, and I am not strong enough to wield it again. But, Ascended, remember, using the Hellion comes with a heavy price. Use it only when all else fails.
A tak przy okazji dziękuję za wszystkie komentarze, łapki w górę, suby, za to, że oglądacie, jesteście ze mną. Jest mi bardzo miło z tego powodu.
To your posts! The Covenant's forces will be here any moment!
Thunderblades, listen. Stormfall, our precious jewel, must not fall this day. Let us drive these vile cults from our beloved city.
Live or die, we honor Azshara's memory today. They may have taken our matriarch from us, but they will not have her child. For Azshara! For Azshara!
Stay strong, brothers, and have courage! Anathea will guide our blades, and we will not falter. We will not fail. One with the light! One with the light!
The Covenant! They're here!
Stand firm, brothers!
Kurde, aż gęsiej skórki dostałem. Dobra.
My lord, a message from Eos Karnes. Ahriman has opened portals at each axis of Stormfall. He's flanking us. All our forces are mobilized near the sewers, and we cannot weaken our position.
Got it. Then it's all up to me. Catch your breath, Zalahir. I'll deal with the portals.
Dobra, mamy tutaj 3 portale, z tego co widzę. Zniszcz portale otaczające miasto. Dobra, ruszamy. Oczywiście możemy sobie też kamerę przybliżyć.
Those burns will heal in time. You'll live.
Don't say that. The battle's not over yet. Ah! That stings!
Sphinx. Dobra. Nie to za symbole. Ale mniejsza z tym, nieważne. Uwaga, wszyscy członkowie ekipy zostaną teleportowani do strefy wydarzenia. Przymierze niewidomych dotarło. Krwiożercze potwory wlewają się bezpośrednio do miasta przez portale przywołane przez kult niewidomego księcia. Twoją jedyną szansą jest wkroczenie i zniszczenie ich, zanim Stormfall stanie się niczym innym jak rozpadającymi się ruinami i tlącymi się trupami. Dobra.
Ahriman's servants. I need to cut off their path into the city.
To musimy oczywiście zniszczyć ten portal.
I'm tired of dealing with your lackeys, Ahriman.
Poszło jak spłatka, w zasadzie to zero wyzwania, no okej. Zwróćcie uwagę, że mamy tutaj 3 tokeny odrodzenia. Jak nam
We've done all we can.
z Ahrimanem
Davane.
stracimy wszystkie 3 tokeny, to oczywiście będziemy mogli powtórzyć rozgrywkę, ale będę musiał ten pasek na stole narad wypełnić jeszcze raz,
The Sleeper's thralls are flooding from that portal.
żeby stoczyć kolejny bój.
We'll be overwhelmed if I don't destroy it. They do like to talk, don't they?
O, to powiem wam, że jest zbędne, żeby to zbierać. <clears throat> Także powiem wam, tą postacią gra się najlepiej, najłatwiej. Wiecie, mamy towarzyszy, którzy skupiają na siebie uwagę, nie jestem atakowany. Dobra, ostatni portal.
And here's the source of the Aberrant's creations. Charming as always. We're safe from another coordinate for now.
What's going on now? Where are the rest of his forces? Whatever Ahriman's playing at, I don't like it.
Aha, przegrupuj się razem z sojusznikami, dobra.
All major entrances are clear. What's our status?
The situation has stabilized on the lower levels, for now, but no sign of Ahriman.
We should take a moment to reinforce the barricades and check on the last evacuees.
Co to było?
That came from the palace. Let's hurry.
Hailwa!
Eos! Enemy reinforcements are closing in from all sides!
You know what this means. Ahriman is making his move. We'll hold his army at the marketplace and bottleneck them at the exits. Hurry to the palace now! Go!
Dobra, śpiesz się do pałacu.
Rejoice, Ascended. Your suffering will soon be over.
Nobody wants your peace, Ahriman. This ends here. Now.
But aren't you happy to see us, brother?
Why not join us, my child?
We can be a family again.
Pieprzone demony.
Enough! Reveal yourself, demon!
As you wish.
Ten Ahriman mi trochę przypomina taką postać z Warcrafta 3, chyba z frakcji Nieumarłych. Jeden z bohaterów miał też takie skrzydła. Okej.
Do not trifle with me. You cannot fathom how little stands between you and the unmaking of all you know. Rise and defend our common future! Quash them if you can. They will only rise again.
Tutaj mamy takie jakby miejsca, gdzie możemy się jakby bronić. Przy okazji możemy te totemy niszczyć.
This egg is bound to realms far more. Or perhaps the prime... Perhaps it seems my soldiers cannot get the best of you. Admirable.
Don't expect a reoccurrence of our last fight. The Blind Prince is with us now. I'll show you the power he brings.
Obezwładnij Heimlocka.
I never sought to...
What's the matter? I've come...
It's our last...
You're...
Anathea.
<laughs> Nawet nie zdążę powiedzieć. Jeszcze jest Valeria gdzieś. A nie. Dobra, przeprowadź egzorcyzmy na Heimlocku, używając Helionu.
Come on. Wake up, Valeria. Kick that bastard out.
Shit, shit.
You fear change, just like Anathea and her. I will confess to being impressed. I see it now. You could never find your place in the world I am to build.
Glad we finally agree.
Dobra. Kurde.
Your defiance won't go unpunished.
Łatwo poszło, bo przeciwnik miał 49 poziom.
There's no giving up on family.
The Hellion! Now!
Miserable mortals!
I dziab. Walka króciutka, dlatego że no 49 poziom miał Ahriman, więc szybko żeśmy go poskładali. Nie wiem czemu 49 powinien mieć 62 poziom. I tak wygląda to zakończenie gry Wolcen. Lords of Mayhem. O, proszę.
Curse me. Hate me. Anything you want. But please don't shut me out completely.
Mamy jakiś pas, czekajcie, tak, to sobie tego. 17 do wszystkich atrybutów. My to mamy 33 do wszystkich atrybutów, więc to jest lepsze. Aczkolwiek tu mamy 35 poziom i znajdowanie magicznych przedmiotów. 3284, a 7900 życia tylko. Także niewiele. Tu mamy 10 600, więc ten pas jest słabszy. W zasadzie to już jest nieistotne, co tutaj wypadło, bo i tak tego nie będziemy używać. Kończymy serię. O, całkiem niezłe to jest. 113, 165. Obrażenia od toksyczności i od ognia. Dobra, pomów z Heimlockiem i z Valerią jeszcze.
Are you sure you want to hear what I have to say?
I am. Anything so I might answer for myself.
I don't want you to answer for yourself. I want you gone. Do you hear me? I never want our paths to cross again.
You said it yourself. No giving up on family. Is that not true anymore?
Stop. You can't claim those words. Not after turning Edric against us. Not after ordering me to abandon Valeria.
And not after cleaving off my arm. Ahriman was there from the beginning, wasn't he? Even the day you adopted us. He might have more of a claim to fatherhood than you have.
Oh, I'm sure he would love to hear that.
He's in the abyss now. And you should consider yourself lucky we didn't send you after him. What's that?
I recognize that reaction. Just like, oh no.
Zajrzyj. O, to jeszcze nie jest koniec. Zajrzyj do Elwy. Co to jest? Ej, to jajko się rusza. O, shit.
No. Don't turn back now. Not after everything we've done.
Dobra, wiecie co jeszcze sobie
How many times do I have to die to end this nightmare?
na potrzeby <clears throat> tutaj końcówki tego filmu zmienimy sobie może pancerz. Chociaż to powiem wam, że nie ma za bardzo znaczenia. No ale Zatwierdź. Dobra, ten taki trochę ładniejszy, nie? Ale aczkolwiek nie bardzo pasuje do maga. Dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle. Zakończyliśmy historię. Powiem wam tak. Kilka podejść miałem. I w końcu mi się udało pokonać tego Ahrimana w kampanii. Natomiast mój program do nagrywania coś popierdzielił i się nam ten zapis nie zapisał na dysku, więc musiałem generalnie powtórzyć tu wszystko od nowa i musiałem zmienić tryb gry. Tutaj jak wyjdziemy sobie do głównego menu <clears throat> i wybierzemy sobie tryb gry, o tutaj mamy Champion Stormfall, fabułę ukończyłem, de facto no nie pokażę wam tych dialogów, które były w fabule, no bo żeśmy to już ukończyli. Dobrze, że gra jakby pozwoliła nam jeszcze tutaj powalczyć jeszcze raz z tym Ahrimanem w trybie Champion Stormfall. No bo tutaj jak wejdziemy w fabułę, to będziemy mieli po prostu jakby pustą lokację, z nikim nie będziemy mogli rozmawiać. Nawet chyba nawet stołu narad nie ma. Po co to mówię? Mówię po to, że właśnie Ahriman miał 49 poziom. Jak walczyłem z nim, to miał 65. Walka trwała zdecydowanie dłużej. Widzicie, tutaj jest wszystko puste. Fabuła jest zamknięta. Także de facto o szkoda. Szkoda, że tak się to stało. Nie wiedziałem, że program zgłupieje i mi usunie zapis. To były jeszcze różne dialogi, rozmowy dotyczące przyszłości gry. Jeszcze był jeden filmik, którego wam już nie pokażę niestety. Także generalnie, chociaż tyle, że pokazałem wam tego bossa, chociaż ta walka była dosyć krótka, ale już nie będę <clears throat> wczytywał gry i robił nowego zapisu i walczył z nim na wyższym poziomie, bo na 100% byłem przekonany, że ustawiłem sobie poziom trudności na 61, a walczyliśmy z 49. Nie wiem czemu. Także moi drodzy, jeśli chodzi o Wolcena, to byłoby na tyle. Generalnie gra przyzwoita, aczkolwiek ja wiem, może chciałby się więcej kampanii i takich lokacji, w których jakby odwiedzamy je raz, a nie backtracking i grindowanie i walczenie na tych samych terenach z tymi samymi potworami. Wiecie, to jest takie trochę Słabe dla mnie. Także przy okazji dziękuję jeszcze raz za wszystkie komentarze, suby, lajki. Kończymy serię, ostatni odcinek z tej gry. Także kończy się seria z Wolcena. Pojawi się w zamian za to nowa.
If I have to convince the council again, I might give up on this whole thing.
A widzicie, to jak sobie wejdziemy do stołu narad, to widzicie, musimy
Damascus? Isn't this usually Eugene's post?
As you can see, using my personal funds, I've bought the Purple Phoenix's service.
jeszcze raz ten pasek Ahrimana tutaj napełnić, żeby móc z nim walczyć jeszcze raz.
Indefinite. Things aren't looking good, champion. Each of the Covenant's cults has been recruiting. We will need to source intelligence from all over the Adrigion Cut if we are going to keep up with Ahriman.
And that's why you're working with the Purple Phoenix.
Precisely. Eugene will keep track of any cultist operations they find on the map, and it will be up to you to order an intervention. I can't stress this enough, champion. If we cannot weaken Ahriman before he gets here, things will get ugly.
So I'll need to go sabotage his operations in person. <laughs> Well, why not? I've never been good at delegating.
To wszystko. Dzięki, cześć. Pozdrawiam.